Cześć, z strony Tichano, a dzisiaj sobie gramy w Eurotrucka po bardzo długiej przerwie, praktycznie miesięcznej. Oczywiście ta gra jest po raz pierwszy na moim kanale. Ja wam przytoczę, gdzie jedziemy i skąd jedziemy. Jedziemy z Wiednia do Innsbrucku. Pozostało osiem godzin do dojazdu, przychód zlecenia pięćdziesiąt tysięcy złotych. Kalafiory wieziemy. Ale to nie jest ważne takie, bo dzisiaj chciałem z wami pogadać, dlaczego mnie nie było. I no i w sumie tyle, w sumie tylko po to gram w tą grę, żeby sobie tak luźnie pogadać z wami i powiedzieć wam, dlaczego mnie nie było tyle czasu w sumie. Nie było mnie tyle czasu, ponieważ, no jak pewnie wiecie, co niektórzy przynajmniej pewnie wiedzą, no w dwa tysiące dziewiętnastym roku będą egzaminy gimnazjalne, ostatnie, do których aktualnie ja będę przystępował, że tak powiem. I po prostu miałem próbne ostatnio. No musiałem się trochę do tych próbnych pouczyć, bo jednak warto by było dobrą ocenę z tych próbnych dostać. Ale no i pouczyłem się, pouczyłem, no później mi się jakoś odechciało. Nie wiedziałem, co nagrywać w sumie. No i wiecie, jakoś to poszedł ten miesiąc szybko. Ale mam nadzieję, że w listopadzie już wrócę. Chciałbym to jeszcze w październiku wrzucić ten vlog mini. Można powiedzieć, że to vlog z cię-, z ciężarówki. To, to nie miało tak wyglądać. Ale jak widzicie, średnio umiem jeździć. Ale włączę wycieraczki. Eee, no i co, rozpadało się akurat jak zacząłem nagrywać. Widzicie vlog z ciężarówki, tak. Tutaj jedzie Sławek. Halo Sławek. Kurwa murzyn. To nie Sławek. To ewidentnie nie był Sławek. Ale jak pewnie widzieliście, wyjechaliśmy z Austrii. Mhm, wyjechaliśmy. E, dobra, co by wam tutaj jeszcze powiedzieć? A, miałem wam jeszcze powiedzieć drugą rzecz, dlaczego nie miałem, e, po prostu chęci do nagrywania. Nie miałem chęci do nagrywania, bo nie wiedziałem, co nagrywać, nie miałem pojęcia po prostu. I też po prostu musiałem nadrobić jedną gierkę, której nie przeszłem. A jak pewnie dobrze wiecie, czemu... Nie no kurwa. Serio.
Się wypierdoliłem na głupi ryj. W trzeciej minucie. A tak ładnie mi szło. O Boże, ja się nie wypłacę teraz. Nie no, anuluj zlecenie to nie, tylko... Ja dowiozę to zlecenie, tylko muszę... <laughs> O kurwa. Holuj. Jeszcze to jest moja naczepa, Boże. Jeszcze ja się nie wypłacę. Co mi z tego, że odkryłem... Proszę bardzo, <laughs> wszystko naprawione. Minus sto pięćdziesiąt tysięcy. Ale czego się nie robi, żeby dokończyć odcinek? Aha, jestem już w tym mieście. Aha. No to akurat się składa, że skończymy dostawę. Ech, chciałem jeszcze poruszyć jedną rzecz, a nie, już ją poruszyłem chyba. I możecie mi napisać w komentarzu, czy chcielibyście takie prawdziwą, taką grę w Eurotrucka naprawdę bardziej, bo to takie trochę dla jaj jest, nie powiem. Nie powiem, żebym jakoś bardzo się starał przy tym, co robię właściwie. Ale jakbyście chcieli taką super, taką, żebym ostrożniej jeździł, żebym się nauczył może jeździć tutaj, to polecam zostawić lajkacza pod tym filmem. Komentarz, nie wiem. No nie wiem, co możecie napisać. Coś od siebie. Na przykład bułka. O, bułkę możecie napisać w komentarzu. Jak napiszecie bułkę w komentarzu, to normalnie wam serduszko zostawię. Serduszko i jeszcze, nie wiem, zalajkuję wam ten komentarz. O, widzicie. No ale widzicie, dojechaliśmy już. <laughs> A, rozładunek, dobra. Umiarkowanie. E, dwanaście tysięcy na minusie. Takie tam. Dobra, mamy tylko sto osiem tysięcy długu. Przekroczono stan. Pomijając, że mam kredyty dwa. Dobrze mi idzie ta gra. No dobra, ale myślę, że dostarczyliśmy przesyłkę, zrobiliśmy więcej niż myślałem, że zrobimy. Myślę, że to jest dobry moment, żeby zakończyć ten odcinek. Ja byłem D J Olo. Siemka.